Dzień dobry Państwu, witam Państwa w środę dwudziestego siódmego sierpnia. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i mam przyjemność zaprosić na program, w którym omawiam, przyglądam się sytuacji na wykresach poszczególnych instrumentów, próbując znaleźć, wskazać te najbardziej ciekawe, te, na których już coś się dzieje, tak jak na przykład na widocznym tutaj wykresie giełdy w Paryżu, lub też sytuacja wygląda na tyle ciekawie, że za chwilę coś może się wydarzyć. Jak na początku każdego takiego naszego spotkania, małe przypomnienie głównych wydarzeń tego tygodnia. Tutaj już ta środa jest ciekawa. Będziemy mieli, dziś po sesji będziemy mieli wyniki Nvidii, wyniki za drugi kwartał roku obrotowego dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Ogromna spółka, największa spółka na świecie, plus czołowa spółka biorąca udział w rozwoju sztucznej inteligencji. Stąd wyniki będą nie tylko analizowane, oglądane pod, przez pryzmat przez pryzmat zarobków i samych wyników dla spółki, ale też pod, przez pryzmat całego spojrzenia na rewolucję i hossę sztucznej inteligencji. Dla tych Państwa, no tutaj nie będę się rozwodził nad, na, na temat wyników i ich interpretacji. Jeżeli są Państwo zainteresowani, to odsyłam do naszego bloga, gdzie o wynikach i ich znaczeniu dla nastrojów rynkowych właśnie, właśnie troszeczkę tam, troszeczkę tam napisaliśmy. Oprócz wyników Nvidii tak naprawdę istotne będą tylko piątkowe publikacje indeksów P C E, czyli taka ulubiona miara inflacji przez Fed ze Stanów Zjednoczonych. No wiadomo też u nas wszyscy pewnie czekają, u nas, czyli w Polsce wszyscy czekają na wstępne szacunki sierpniowej inflacji C P I. Rynek zakłada jej spadek do dwa przecinek dziewięć trzy procent z poziomu trzy przecinek jeden. Wiadomo, im wyższa, im wyższa, im, im wyższy ten spadek, im, im, czyli im niższa inflacja, tym większe prawdopodobieństwo tego, że we wrześniu Rada Polityki Pieniężnej obniży stopy, stopy procentowe. Gdyby była niespodzianka, inflacja powiedzmy nie zmieniła się, pozostała na poziomie trzy i jeden, no to tutaj pojawiłby się zna-, spory znak zapytania, szczególnie, że ostatnie dane z polskiej gospodarki, mam tu na myśli sprzedaż detaliczną i produkcję przemysłową, pozytywnie zaskoczyły, były to wyniki wyraźnie lepsze od rynkowych prognoz, więc w tej sytuacji wyższa, wyższa od prognozowanej inflacja niewątpliwie będzie czynnikiem, który zmniejszy oczekiwania na cięcie stóp we wrześniu. Rynek pewnie dojdzie do, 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 do wniosku, że Rada Polityki Pieniężnej może się wstrzymać z takimi decyzjami. Sporo też ostatnio dzieje się we Francji, dzieje się, są, to są impulsy polityczne. Krótko tylko opowiem, że tam decyduje się budżet i ósmego września ma być głosowanie wotum zaufania dla rządu. Kolejne, bo, bo tam nie ma, ta sytuacja polityczna jest taka daleka od stabilnej, rząd co chwila, co chwila pyta się zgromadzenia, czy, czy udziela wotum zaufania. No i teraz pojawiło się niebezpieczeństwo tego, że tego wotum może nie dostać, że może dojść do dużego politycznego zamieszania. No i stąd te obserwowane tutaj na wykresie kontraktów terminowych na francuski indeks C A C quarante spadki. Dziś mamy zatrzymanie, zatrzymanie spadków, natomiast poprzednie dwie sesje to są wyraźne spadki, wyraźnie spadkowe, spadkowe sesje. W tej chwili zatrzymanie spadków nastąpiło na poziomie dwustusesyjnej średniej, ale przypominam, że zarówno pięćdziesięciosesyjna, jak i dwustusesyjna średnia w trendzie bocznym nie mają dużego znaczenia. Tu akurat tak się stało, że te spadki zostały wyhamowane na poziomie, na poziomie tej średniej, natomiast nie przywiązywałbym do nich większej wagi. To, co widać, to przede wszystkim krótkoterminowe pogorszenie sytuacji i to nie tylko po wielkości tych dwóch spadkowych świec po otwartej wczoraj luce bessy, ale też to widać w sygnałach podażowych na, na wskaźnikach. Natomiast no, niewątpliwie mamy tu do czynienia z trendem bocznym, więc dolne ograniczenie tego, tego, tego trendu poprowadzone, ja poprowadziłem tutaj po, po korpusie, natomiast można poprowadzić troszeczkę niżej, po, po tych najniższych punktach, czy też po, w inny, zbliżony sposób. Niezależnie jak poprowadzimy, dolne ograniczenie tej konsolidacji jest już ważnym, ważnym wsparciem. Na tyle ważnym, to znaczy jak bardzo ważnym pokazuje chociażby zachowanie rynku sprzed prawie miesiąca, kiedy również mieliśmy mocne spadki na przełomie, na przełomie lipca i sierpnia, trzydziestego pierwszego lipca, pierwszego sierpnia. Bardzo mocne podażowe świece. Wyglądało na to, że tutaj dojdzie do wybicia i w zasadzie na wykresie będziemy mieli taką lokalną, bo to nie jest książkowa formację podwójnego szczytu i, i dojdzie do wybicia z konsolidacji. Natomiast rynek zrobił zwrot, podszedł pod górne ograniczenie kanału, kanału trendowego, tego trendu bocznego. Więc w tej chwili jeszcze bardziej to wsparcie zaznaczone tutaj tym kolorem różowym, takim różowym kolorem nabiera, nabiera na znaczeniu i na tę chwilę nie ma powodów, żeby zakładać, że dojdzie do wybicia dołem, że dojdzie do jego przełamania. Owszem, gdyby doszło, ale to tylko wtedy będzie mocny sygnał sprzedaży, no to otwiera nam się automatycznie droga do głębszych spadków. Póki co gra powinna się odbywać w ramach tego trendu bocznego, czyli zejście już gdzieś tam w rejon poniżej siedmiu tysięcy pięciuset sześćdziesięciu punktów pewnie będzie się spotykało ze sporym, sporym popytem. Czyli ta strategia gry sprowadza się w zasadzie do tego, że kupujemy przy dolnym ograniczeniu kanału, ustawiamy stop loss poniżej, poniżej kanału. Ja bym ustawił go poniżej tego dołka z dwudziestego trzeciego czerwca, czyli poniżej siedem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt przecinek siedem dziesiątych punkta. No i czekamy na dalszy rozwój wypadków. Jeżeli jest odbicie, jest zwrot w górę, no to systematycznie podnosimy zlecenie, zlecenia stop loss. Jeżeli natomiast nastąpiłoby przebicie, przebicie, kana-, przebicie wsparcia i wybicie dołem, no to automatycznie jak to odpala nam się stop loss, a jeżeli uznajemy, że ten sygnał jest na tyle wiarygodny, no to gramy pod wybicie, wybicie dołem. Wtedy otwieramy krótkie pozycje, zabezpieczając je, wiadomo, zleceniem stop loss powyżej właśnie tego dolnego ograniczenia konsolidacji, dolnego ograniczenia trendu bocznego. I jeżeli rynek spada, wiadomo, przesuwamy w dół, w dół zlecenie, zlecenie stop loss. Inny rynek, czyli giełda w Warszawie, bardzo ciekawa sytuacja i też nieco, i też zmiana układu sił, chociaż brakuje takiej przysłowiowej kropki na D. Nastąpiło wybicie dołem z dwumiesięcznego kanału wzrostowego. Dość mocne pojawiły się sygnały sprzedaży na wskaźnikach, ale jednocześnie rynek zatrzymał się na poziomie pięćdziesięciodniowej średniej, która akurat tutaj w przypadku kontraktu na WIG dwadzieścia jeszcze ma, ma, ma znaczenie, tak, bo, bo tutaj nie ma, nie mamy do czynienia z trendem bocznym. Nastąpiło odbicie wczoraj, dzisiaj ponowny spadek. Więc póki co traktuję ten ruch, znaczy jeszcze nie ma tego potwierdzenia takiego finalnego sygnału sprzedaży poprzez wybicie, przełamanie pięćdziesięciodniowej średniej, ale traktuję ten układ techniczny jako możliwość zaistnienia takiego sygnału. Dla mnie to jest wybicie dołem z kanału wzrostowego, następnie wykonanie, ja może powiększę ten wykres, wykonanie ruchu powrotnego do przebitego dolnego ograniczenia kanału. No i teraz kolejny impuls, kolejny impuls spadkowy. Jeżeli zostanie przebita, przebita średnia, no to otwiera nam się automatycznie droga do dalszych spadków. Tu zaznaczyłem taką szerszą barierę popytową, natomiast w przypadku przebicia pięćdziesięciodniowej średniej ta bariera nie ma, nie, nie będzie już miała, nie będzie już miała jakiegoś takiego znaczącego, takiego dużego, dużego znaczenia. Stąd y, można się będzie obawiać, że po prostu zostanie, zostanie przełamana i rynek spadnie minimum o szerokość, o szerokość wspomnianego wcześniej dwumiesięcznego kanału. W tym układzie oznaczałoby to gdzieś spadek tutaj w okolice dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt punktów. W najgorszym scenariuszu, jako że tutaj w tej przestrzeni nie ma ważnych i takich istotnych wsparć, rynek może zejść nawet gdzieś tutaj o, o jeszcze sto punktów niżej, czyli w okolice dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt z groszami, bo tu już mamy takie duże nagromadzenie wsparć i podejrzewam, że dojdzie jeszcze jedno, że dwustusesyjna średnia finalnie, przyjmując oczywiście, że za dwa dni tam, tam wykresu nie zobaczymy, ale jeżeli to będzie te dwa trzy tygodnie, to za dwa trzy tygodnie spokojnie dwustusesyjna średnia jeszcze do tej grupy wsparć dobije, dodatkowo je wzmacniając. Inne, inne rynki, sytuacja na rynku niemieckim od dwóch dni broniona jest pięćdziesięciodniowa średnia, natomiast nie, nie uznaję tego za ważne wsparcie, no bo rynek niemiecki jest po, po, pomimo jest w trendzie bocznym, pomimo tego, że tutaj w poprzednim miesiącu, zanim nastąpiło to wyłamanie poniżej średniej, ta średnia dość dobrze sprawdzała się jako wsparcie. Natomiast no, nie ma co ukrywać, na wykresach jest już sporo sygnałów podażowych, przede wszystkim dwie, to można uznać, że dwie próby ataku na historyczne rekordy okazały się porażką. Co więcej, to lipcowe wybicie szczytu z, z początku czerwca też nie dało impulsu, impulsu wzrostowego, zamiast tego było cofnięcie, była konsolidacja, później chwilowy właśnie spadek na przełomie lipca i sierpnia, który następnie został zanegowany, to akurat był pokaz siły, ale tutaj te podażowe, wszystkie podażowe sygnały się utrzymują, łącznie z ostrzeżeniami płynącymi, już wcześniej z ostrzeżeniami płynącymi z wykresu, no bo tutaj na przestrzeni wiosny pojawiły się negatywne, negatywne, negatywne dywergencje. Dodatkowo na wskaźnikach jak M A C D, ale na innych wygląda to podobnie, mamy wstępne sygnały sprzedaży. Stąd zakładam, że taki scenariusz minimum to przynajmniej jest cofnięcie do linii wsparcia, jaką tworzy ta przerywana linia łącząca dwa ostatnie dołki. To jest w tej chwili, to są w tej chwili okolice gdzieś dwa tysiące trzysta, dwadzieścia trzy tysiące, no powiedzmy między dwadzieścia trzy tysiące pięćset a dwadzieścia trzy tysiące sześćset. To jest scenariusz, scenariusz taki minimum i gdyby to wsparcie zostało obronione, no to byłbym skłonny twierdzić, że po prostu mamy ruch boczny, konsolidację w ramach taka, takiego zawężającego się trójkąta. Wybicie niżej, przełamanie, przełamanie tego wsparcia, pomimo że za chwilę mamy dołek z początku miesiąca, uznałbym jako otworzenie się drogi przestrzeni do nieco głębszych spadków i wtedy dopiero upatrywałbym możliwości wykonania zwrotu, zatrzymania się rynku gdzieś na poziomie tego czerwcowego, czerwcowego, czerwcowego dołka. Przejdźmy do innego rynku, rynek technologiczny w Stanach Zjednoczonych. No tutaj niewątpliwie zarówno na rynku technologicznym, jak i na, na, na rynku głównym, czyli tu akurat mamy wykres kontraktu na S and P. Niewątpliwie podstawowym impulsem będą wyniki Nvidii, to jak rynek na te wyniki zareaguje, na wyniki, prognozy, od taka, tak, tak będzie się kształtowała sytuacja nie tylko jutro czy, czy, czy pojutrze, ale też być może nawet w kolejnych tygodniach, aż do posiedzenia Fedu, które ma miejsce w połowie, w połowie września. Na tę chwilę na obu tych wykresach po pierwsze widzimy kształtujące się, rysujące się już od wielu miesięcy spadkowe negatywne dywergencje, które ostrzegają nawet nie przed realizacją zysków, tylko przed nieco większą, nieco większą korektą. Takich pomniejszych sygnałów też można troszeczkę, troszeczkę na wykresie znaleźć, natomiast też nie ulega wątpliwości, że póki co oba wykresy są w trendach wzrostowych, że dalej mamy coraz wyżej położone lokalne minima. I dopóki nie nastąpi wybicie tych minimów, dopóki nie zostanie nie, ta, ta struktura wzrostowa nie zostanie zanegowana, no to siłą rzeczy musimy trzymać się długich pozycji. Oczywiście możemy te pozycje nawet i zamknąć, możemy redukować, możemy nawet je zamknąć, bazując na ostrzeżeniach płynących z tych negatywnych dywergencji na, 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 na wskaźnikach, ale na tę chwilę nie ma jeszcze poważnych sygnałów mogących uzasadniać otwieranie otwieranie pozycji krótkich, to znaczy otwieranie krótkich pozycji póki co jeszcze nie jest bezpieczne, no bo też można, mogę sobie wyobrazić, że ktoś tutaj zdecydował, że po przełamaniu ostatniego, ostatniego szczytu zaryzykował, wziął krótką pozycję i ją dalej trzyma, utrzymując pewnie stop loss gdzieś tam powyżej tych szczytów. No to tak. Natomiast jeżeli mówimy o takim bezpiecznym wchodzeniu na rynku, na, na rynek, no to jeszcze takich sygnałów nie ma. Są ostrzeżenia i tych ostrzeżeń jest na obu wykresach pełno, natomiast sygnałów sprzedaży nie ma. W przypadku rynku technologicznego dla mnie takim sygnałem sprzedaży będzie wybicie dołem z tego kanału wzrostowego i jednoczesne przebicie pięćdziesięciodniowej średniej. pięćdziesięciodniowa średnia to jest poziom dwadzieścia trzy tysiące zero trzydzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć setnych. Kto y, oglądał program przed tygodniem, no to pewnie zauważył, że y, przerysowałem troszeczkę ten kanał wzrostowy, no to było, y, to było zasadne, bo wcześniej kanał łączył te dwa, y, te dwa dołki, no i stracił na znaczeniu w, w przypadku, kiedy rynek najpierw wybił się, wykres najpierw wybił się dołem z kanału, a później do niego wrócił, więc taki poprzednio rysowany kanał stracił na, na, na znaczeniu i teraz rysuję go tak, stąd też wybicie z tego nowego kanału plus przebicie pięćdziesięciodniowej średniej będzie dla mnie takim sygnałem podażowym, który będzie otwierał drogę do dalszych spadków. Ja widziałbym gdzieś spadki przynajmniej w okolice dwudziestu dwóch tysięcy dwustu jedenastu punktów. W scenariuszu nieco bardziej pesymistycznym, no to mamy, czy bardziej pesymistycznym, w scenariuszu głębszej korekty rynek może dążyć do dwustusesyjnej średniej. Jeżeli chodzi o kontrakt na S and P, no tutaj sytuacja jest troszeczkę bardziej skomplikowana, bo dwa ważne wsparcia się nie nakładają, więc pierwszym sygnałem sprzedaży oczywiście będzie wybicie dołem z tego kanału, który zaznaczony jest tu przerywanymi liniami, ale to będzie jeszcze słaby sygnał, więc zaczekałbym przynajmniej do wybicia do wybicia dołem, do wybicia poniżej ostatnich maksimów. Przy czym nawet wtedy uważałbym z wielkością krótkich pozycji plus zabezpieczał ją stosunkowo bliskimi zleceniami stop loss, czekając na to finalne rozstrzygnięcie na poziomie pięćdziesięciodniowej średniej, czyli w tej chwili na poziomie sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć przecinek sześćdziesiąt siedem punktów i dopiero po przebiciu, przełamaniu tej średniej mocno, mówiąc kolokwialnie, pakowałbym krótkie pozycje.
Przejdźmy do następnych wykresów. To zerknijmy sobie na Bitcoina, zanim przejdziemy do rynku walut. No tutaj już mamy takie zdecydowane sygnały, sygnały sprzedaży. Jest ich całkiem, całkiem sporo. Owszem, od wczoraj rynek próbował te sygnały zanegować, nawet próbował dziś je zanegować, ale dopóki nie będzie powrotu takiego wyraźnego, takiego wyraźnego wyżej, czyli gdzieś powyżej stu trzynastu i pół tysiąca dolarów za bitcoina, no to sygnały sprzedaży obowiązują. Na tę chwilę droga do spadków jest, jest otwarta. Pierwsze, pierwsze wsparcie to oczywiście zniesienie FIBO trzydzieści osiem i dwa. Natomiast tak docelowo być może będziemy świadkami zejścia nawet w okolice pięćdziesięcioprocentowego zniesienia FIBO. Teraz jeszcze na to nie, nie, nie można grać, bo, bo tutaj jeszcze tak mocnych sygnałów sprzedaży nie ma. Po prostu czekamy na test, atak na trzydzieści osiem i dwa i decydujemy co, decydujemy co dalej. Jeżeli rynek będzie chciał spadać, jeżeli będą się pojawiać kolejne podażowe sygnały, no to wtedy dokładamy krótkie pozycje. Jeżeli nastąpił zwrot, no to zamykamy i, i czekamy na pierwsze sygnały kupna. I na koniec polski złoty plus euro-dolar. Może zacznijmy sobie od euro-dolara, bo i to, ten, ten, tą, ten ciekawszy walutowy wątek, czyli wątek złotego, zostawmy sobie, zostawmy sobie na koniec. Jeżeli chodzi o rynek euro, euro-dolara, no to po pierwsze wszystko odbywa się na poziomie pięćdziesięciodniowej średniej, ale tak jak wspominałem, trend boczny, czyli nie patrzmy, nie patrzmy na to. Co widać na wykresie? No, na wykresie widać przede wszystkim fakt, że ostatnie szczyty układają nam się w coraz niższe szczyty. I to może sugerować jakieś, jakąś próbę zejścia, zejścia niżej. Tu już zaczyna się pojawiać na tyle dużo sygnałów, żeby zacząć zakładać, że rynek cofnie się do tego, do tego dołka z przełomu lipca i sierpnia, czyli gdzieś cofnie się w okolice jeden czternaście i według mnie pod to w tej chwili należałoby grać, czyli otwieranie krótkiej pozycji gdzieś w okolicach jeden szesnaście, zabezpieczone stop lossem powyżej, nawet nie, nie powyżej, nie, nie powyżej tego ostatniego szczytu, tylko powyżej połowy tej spadkowej świecy z poniedziałku, czyli powyżej jeden szesnaście sześćdziesiąt pięć i czekamy na atak spadek do jeden czternaście. Ciekawie nam zaczęło się też robić, zrobiło nam się dziś na złotym. Złoty dziś traci do wartości do głównych walut i co warto zauważyć, traci mocniej niż inne waluty, waluty regionu, czyli można wnioskować, że coś tutaj zaczyna się, zaczyna nam się dziać. Oczywiście, jeżeli patrzymy na wykres euro P L N w układzie dziennym, no to widzimy, że ten cały ruch, pomimo tej znaczącej wzrostowej świecy z dnia dzisiejszego, odbywa się w ramach takiego trendu bocznego i póki co ten trend jest dominujący. Więc owszem, mamy wzrosty, ale trzeba przyjąć, że to są wzrosty gdzieś w okolice cztery dwadzieścia dziewięć, max cztery, cztery, cztery trzydzieści, może cztery trzydzieści jeden, cztery trzydzieści jeden, bo tam znajduje się takie, znajdują się istotne, istotne opory i tutaj raczej nie spodziewałbym się jakiegoś wybicia, czyli jeszcze jest przestrzeń do wzrostów, ale nie jest ona duża, no głównie dlatego, że dopiero co minęliśmy połowę tej, tej konsolidacji. Gra w trendzie bocznym generalnie sprowadza się do otwierania pozycji na dolnym lub na górnym ograniczeniu tego trendu bocznego i czekanie na ruch w przeciwną stronę. Zmienia nam się układ sił na wykresie U S D P L N. Widzimy, że ta konsolidacja, jaka trwała od dwóch tygodni, stanowiła bazę, prawdopodobnie stanowiła bazę pod przyszły ruch wzrostowy. Ta dzisiejsza wzrostowa świeca zaczyna lekko sugerować, że będziemy teraz świadkami jakiegoś ruchu do góry i to może być w tej chwili, w tej, w tej chwili ruch właśnie w rejon tych maksimów z przełomu sierpnia, lipca i sierpnia, czyli wstępnie zakładam, że to są okolice trzy siedemdziesiąt pięć. Nie zakładam, że rynek dojdzie wyżej, czyli do, do, do tej grupy oporów trzy osiemdziesiąt jeden, trzy osiemdziesiąt trzy. Przede wszystkim jedynie dlatego, że już w tym momencie pod koniec lipca wyglądało na to, że mamy do czynienia z silniejszym impulsem wzrostowym i później on został natychmiast zanegowany, więc teraz bezpiecznie jest przyjąć, że póki co to jest tylko ruch do trzy siedemdziesiąt pięć, no i tam należałoby dalej obserwować, obserwować sytuację. Być może warto tam, czy, czy, czy należałoby tam zawęzić troszeczkę stop lossy, być może nie, nie należałoby jeszcze zamykać, zamykać pozycji, tylko zawęzić stop lossy i czekać na dalszy rozwój wypadków. Natomiast jeżeli miałby mieć ruch właśnie, mieć miejsce ruch w okolice, w rejon trzy osiemdziesiąt jeden, trzy osiemdziesiąt trzy, no to też proszę zwrócić uwagę, że mamy tam już nagromadzenie takich silnych barier podażowych, barier, które za chwilę dodatkowo zostaną wzmocnione przez dwustusesyjną średnią, więc prawdopodobieństwo tego, że złoty, że, że para dolar-złoty znajdzie się wyżej, nie wygląda w tej chwili na jakieś strasznie, strasznie duże, strasznie, strasznie wysokie, więc tam można by już zaryzykować domknięcie tych długich pozycji. Dziś to już wszystko, co dla Państwa przygotowałem. Dziękuję, dziękuję za uwagę. Tradycyjnie też zapraszam na program poniedziałkowy, w którym omawiam główne wydarzenia rozpoczynającego się tygodnia. Przyszły tydzień akurat rozpocznie się dość spokojnie, bo przypominam, pierwszego września w Stanach Zjednoczonych będzie święto, więc Amerykanie już w piątek, w piątek wieczorem udadzą się na długi weekend, natomiast to będzie tydzień gorący, bo jak zawsze na początku każdego miesiąca zostaną opublikowane dane z amerykańskiego rynku pracy, plus oczywiście indeksy P M I i I S M, ale uwaga będzie skoncentrowana na danych z amerykańskiego, amerykańskiego rynku pracy, a że jesteśmy dokładnie do, dopiero co, tak miesiąc po tej ostatniej publikacji danych z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, danych, które wywołały duże emocje i, i danych, które w zasadzie przeniosły oczekiwania na cięcie stóp procentowych w Stanach z października na wrzesień, no to siłą rzeczy ten raport musi budzić, e, musi wywoływać i budzić duże, e, duże emocje. Ale w jakich emocjach, e, znaczy jakie, na, na jaki rynek te emocje trafią, no to o tym już, tak jak wspominałem wcześniej, zdecydują dzisiejsze wyniki Nvidii, to przede wszystkim odnosi się do rynku akcji, no i te piątkowe raporty inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych. Dziś już wszystko. Dziękuję, do, do, dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.